Majdan szokująco porównał Dodę stalkera, jest nieszczęśliwa. Radosław Majdan przerwał milczenie i w rozmowie z tabloidem wyjawił, że tak naprawdę Doda jest nieszczęśliwa. Wokalistka rzekomo z premedytacja wciąż nawiązuje do ich związku i wciela się w pozycję ofiary. Musimy przyznać, że wyznanie Radka Majdana jest naprawdę mocne. Warto dodać, że przez szesnaście lat od rozstania Doda przy każdej możliwej okazji robiła docinki w kierunku swojego byłego męża. Nie zabrakło też odniesienia do Majdana w show wokalistki Doda dwanaście kroków do miłości, gdzie przyznała, że on był jej jedyna prawdziwa miłość i tak naprawdę kochała tylko jego. Teraz, po latach od rozstania, piłkarz wypowiedział się na temat Rabczewskiej. Moja druga żona, można powiedzieć, z premedytacja stalkera od piętnastu lat konsekwentnie. Co dodaje na temat związku, przypret, jak patrzę na pewne małżeństwa, które się rozpadły i żona ma pretensje, tak sobie mówię, oj, musicie się uzbroić w cierpliwość. Więc ja, cierpliwość, przypret, mam piętnaście lat, bo ona cały czas uporem maniaka coś przypomina, medium, przyp. Red, w pewnym momencie wydawało mi się, że to też chyba był moment na jej zaistnienie, wyznał Radosław Majdan w rozmowie z Plotkiem. Co więcej, podczas kręcenia produkcji Dziewczyny z Dubaju jedna z postaci miała być rzekomo inspirowana Radosławem Majdanem. Bylemu mezowi bardzo się to nie spodobało. To wtedy nazwał Dodę nieszczęśliwa. Pewne rzeczy są słabe. Jeśli robisz w jakimś filmie rolę kogoś, kto jest podobny do mnie i bardzo mocno mnie przypomina, to już jest sprawa pewnie opierająca się o zniesławienie, bo to jest przekroczenie jakiejś granicy. Pokazuje to, jak bardzo ta druga strona nie może się pogodzić, jaka jest nieszczęśliwa. Że cały czas ma w sobie tę frustrację po piętnastu latach. W tym, co powiedział Radosław Majdan, może być ziarno prawdy. Sama Doda wyznała w rozmowie z terapeuta w swoim show Doda dwanaście kroków do miłości, że Radosław był jej jedyna prawdziwa miłościa. Niestety jego ówczesne zachowanie i zdrady przelali szalę goryczy. Musiałam się nauczyć zabijać miłość. Po pierwszym moim mezu. Bardzo go kochałam. Zdradził mnie z każda prostytutka, jaka tylko była, byłam dwanaście lat młodsza. Miałam dwadzieścia lat. Dzisiaj mijali w drzwiach, jak tylko wyjeżdżałam na koncert. Naprawdę codziennie modliłam się, Panie Boże, pozwól mi przestać go kochać, opowiadała Doda w programie Polsatu. Radosław Majdan od dawna przestał być kontrowersyjnym celebryta w polskim showbiznesie. Właściwie, to wszelkie ekscentryczne zachowania, wypowiedzi czy skandale zakończyły się wraz z małżeństwem z Doda.
Emerytowany piłkarz obecnie skupił się na życiu rodzinnym, kiedy poznał Małgorzatę Rozenek. Małżeństwo obecnie wychowuje wspólnego syna Henia i opiekuje się Stanisławem i Tadeuszem z pierwszego małżeństwa Małgosi z Jackiem Rozenkiem.